Cześć, ja jestem Lipej i w tym materiale dowiesz się, jaki mam plan na start oraz jakie konkursy przygotowałem razem z firmą SPC Gear dla polskiej społeczności Lost Ark. No i od początku, serwer, na jaki idę, to Neria. Klasa, jaką będę grał, prawdopodobnie Deathblade na 99%. Mój plan jest dosyć prosty. Wchodzę do gry, pomijam wszystkie możliwe cutscenki i lecę z głównym wątkiem fabularnym aż do 50 levela. Nie robię nic innego, nic dookoła nie dotykam. Tylko wątek fabularny, 50 poziom i zaczynam zabawę na endgame'ie. To jest mój plan na start. Levelowanie w tej grze jest bardzo proste, jest mozolne, nudne, ale bardzo proste i bardzo szybkie. Myślę, że w około 11-12 godzin, jeżeli nie pójdę spać, to ten maksymalny level dobiję. I w tym miejscu chciałbym podrzucić dla wszystkich osób zainteresowanych całym procesem levelowania, jak to zrobić dobrze, kanał Axo91. Oczywiście link do tego kanału jest w opisie tego materiału i tutaj Axo przygotował poradnik składający się z trzech części, jak tą 50 dobrze dobić, co robić, jak robić, jak grać. Jest wszystko ładnie podane na tacy, nie ma co grzebać i szukać. Przejdźmy do tematu jeszcze streamów. Wtorek, godzina 17:00 na moim Twitchu, czyli twitch.tv/lipej. Tam będzie odpalony stream, który będzie trwał, trwał, trwał i trwał. Chyba że okaże się, że jestem mega chory, bo staję się chory, no to wtedy stream będzie przerwany pewnie w okolicach godzin 24, ale jeżeli tak nie będzie, to posiedzimy sobie, zrobimy nockę, pogramy wspólnie, postaramy się wycisnąć z tej gry jak najwięcej w tych pierwszych godzinach, żeby było po prostu jak najśmieszniej. To, co ja zakładam, to oczywiście kolejki, kolejki, jeszcze raz kolejki, więc przygotujcie się na to, że też będzie trochę śmiechu i gadania po prostu na Twitch czacie i przeżywania tego, jak długo te kolejki trwają. I jeszcze jedna ważna informacja. Pamiętajcie, że jest to gra, której wydawcą jest Amazon. A Amazon bardzo lubi wypuszczać gry, startować serwery przed czasem. Ja zakładam, że może się tak przydarzyć, że ta gra nie wystartuje o 18, tylko o 17:15 albo nawet 17:15, 17:30. Oczywiście być może będzie to 18, ale myślę, że lepiej jest być wcześniej niż później. Przejdźmy do samego konkursu. Co będzie do wygrania? Słuchaweczki, słuchaweczki Viro i myszka Lix. I nie będą takie konkursy, do jakich jesteście przyzwyczajeni przez streamerów, czyli losowanie na Twitch czacie. Nie, nie, nie. Te konkursy będą ściśle powiązane z rozgrywką Lost Ark. Słuchawki będzie można zdobyć, czy zdobędzie osoba, która jako pierwsza wbije 50. level na premierze europejskiej. Jak to będzie wyłaniane? Każda osoba, która chce wziąć udział w tym konkursie, musi wysłać do mnie screenshot albo filmik z tym, jak wbija 50 level, wysłać do mnie na Discordzie. Na sam koniec powiem dokładnie co i jak.
I na podstawie wysłanej wiadomości godzin w zasadzie, o których będą wysłane wiadomości, na tej podstawie wyłonię zwycięzcę, który dowie się oczywiście wcześniej, a ja opublikuję taką listę w sobotę z samego rana. Myszka tutaj będzie nieco ciężej, bo do pokonania będzie Guardian, Vertus, taka piękna bestia. W internecie są poradniki, jak walczyć z tym Guardianem, jak się do niego dostać. Znajdziecie bez problemu, myślę. I tutaj robimy taką zabawę, że do godziny 18:00 w piątek będę zbierał screenshoty czy filmy wrzucone na YouTube z skillem tego Guardiana. I osoba, która pokona go najszybciej do piątku do godziny 18, zgarnia myszkę Lix od SPC Gear. No i jak się zgłaszać ze screenshotami czy filmami? Należy wejść na Discord, na mój Discord. Link do Discorda jest też oczywiście w opisie tego materiału, więc bez trudu go znajdziecie. I wysłać wiadomość do mnie. Ja znajduję się tutaj. Twitch subscriber, Lipej. Nie mam jej tutaj gdzieś wyżej, bo chciałem być taki incognito troszeczkę, chociaż tak jestem wysoko. I do tego Lipeja proszę wysłać wiadomość, ja sobie to wszystko prześwietlę. Będę prześwietlał też właśnie to wszystko w sobotę z samego rana albo w piątek w nocy, zobaczymy. I w sobotę z samego rana wrzucę listę, czy w zasadzie przedstawię dwie osoby, które zwyciężyły. Przedstawię oczywiście na Facebooku. No i to by było chyba na tyle. Jeszcze raz zapraszam na moje streamy, które wystartują we wtorek o godzinie 17. Ja też postaram się przygotować przed samym startem jakiś taki fajniejszy opis na Facebooku tego, co dokładnie się będzie działo, żeby wszyscy byli świadomi. Za uwagę bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że zobaczymy się licznie na streamach. Mam nadzieję, że będziemy się wspólnie fantastycznie bawić i mam nadzieję, że weźmiecie udział w konkursach. I tutaj zaznaczam, że to nie są pierwsze i ostatnie konkursy, jakie będę organizował. Myślę, że za jakieś 3-4 tygodnie zrobimy coś jeszcze, jak już społeczność podobija sobie te maksymalne poziomy, już wszyscy będą ograni z gierką, to może coś pod PvP wymyślimy, kto to wie. Za uwagę jeszcze raz dziękuję, widzimy się w kolejnym materiale albo po prostu na streamach. Cześć, cześć!